Pomóż mi pedałować, żółty zjebie.
O, czekaj, zaraz cię złapię jakoś. Sąsiad, Masz cegłę pod Porsche swoje.
pomóż mi! O, dziękuję, sąsiedzie. Kurwa, udało mi się to wtyrać.
Kurwa, wtyrać, dzięki mnie.
Kurwa mać, jakie to ciężkie.
Skąd żeś ty zajumał tego kaktusa?
Z kwiaciarni.
Na chuj ci, kurwa, a! On mnie przyjebał. Ty idioto jebany.
Masz.
Mnie gwałci kaktus!
A zajebiście, dobrze ci tak.
Weź go zdejmij ze mnie!
Właśnie, po to go kupiłem. Ała, kurwa!
Dobrze ci tak, kurwo.
Czekaj, czekaj, zaraz ci pomogę. Dobra, masz miotłę, wsadzę ci ją w dupę.
Nie, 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 ała, nie po...
Dobra.
Aaa, kurwa! To mi się coś tu odjebał. W dupsko mi się wrzyna cały o, pff. O, ale żem breakdance'a, ale ci wyjebie normalnie w pysk.
<laughs> Dobrze ci tak.
Ale jeb się w ryj. Dobra, słuchaj, musimy wjechać do Hadesu znowu naszego. A ja se podyskuję i grinda walnę. I się poodbijam.
Co ty?
O jeb! Ale kurwa, w Fail Army wylądujesz pewnie.
Tony Hawk od siedmiu boleści, kurwa.
Nie, to a ty jesteś Bam Margaryna i chuj ci w dupę. Dawaj. Wjeżdżaj.
Tony Joke.
Dobra, ściągam kaktusa. Będzie fajnie. Ty, jak nazwiemy tego kaktusa?
Kaktusa?
No.
Nie wiem. Może Kaktus kutas.
Gerwazy. Kuktas. <laughs> Kaktus kutas. Ej, weź, bo on się stawia coś.
Aba!
Znowu mnie goni! No sąsiad, weź, bo mnie zajebie!
A ty kurwa chuju zielony, jak ci zaraz zapierdolę. O kurwa. Kurwa! Ratunku!
Ja! Ten sąsiad w pizdu hasiok wyjebał. Jezus Maria. Taki sen to nawet w filmach.